Cześć kochani, słuchajcie, dzisiaj będę chciała Wam pokazać, jak dodawać oczka e, takim trochę innym sposobem. To jest taki sposób e, takiego podnoszenia oczek z rzędu poprzedniego. E, I, e, I będziemy podnosić i z prawej strony, i z lewej strony. To jest również bardzo proste, e, podnosze, bardzo proste dodawanie oczek, tak samo jak e, przez narzut, przez narzut, ten, który ja bardzo lubię i często praktykuję. E, ale ten również jest bardzo fajny i bardzo prosty, także mam nadzieję, że Wam się spodoba i, e, i będziecie go używać. Ok, no więc zaczynamy. Słuchajcie, robimy to w taki sposób, że jedziemy sobie naszymi oczkami tutaj do markera. Przyjmijmy, że, że jedziemy sobie do markera. Zobaczcie, zatrzymujemy się tutaj to jedno oczko przed markerem i teraz tak. Podnosimy, słuchajcie, oczko, zobaczcie, z poprzedniego rzędu. Tutaj mamy to pierwsze oczko, tutaj jest to oczko, które jest na drucie. I tu mamy drugie oczko, które, e, które należy też właśnie do tego rzędu. I właśnie to oczko, zobaczcie, wyciągam sobie to oczko drutem, ok, zakładam tutaj na ten drut i przerabiam to oczko na prawo i kolejne oczko z tego rzędu również przerabiam na prawo. I to było, e, to było podnoszenie z prawej strony. Teraz przenosimy marker. Przenosimy marker, przerabiamy oczko na prawo i teraz będziemy podnosić z lewej strony. Zobaczcie, z lewej strony mamy tak. Tutaj mamy oczko i to kolejne oczko jest tutaj. Zobaczcie, pomagamy sobie tym lewym drutem, wyciągamy sobie to oczko, zobaczcie, i przerabiamy je na prawo. Ok? I jedziemy sobie, jedziemy sobie do końca rzędu. Tutaj tę stronę przerabiamy na lewo, albo tak jak nam schodzą oczka z drutów, jak tam sobie macie we wzorze. Ok. Chcę Wam pokazać jeszcze raz, jak to, jak to zrobić. Dobra.
I jesteśmy znowu z przodu i jedziemy sobie, robimy dokładnie to samo, czyli przerabiamy te oczka i zatrzymujemy się jedno oczko przed. I zobaczcie, będziemy podnosić z prawej strony, czyli tutaj mamy to oczko, które należy właśnie, które leży tutaj na drucie, a tutaj mamy to oczko z tego samego rzędu, które właśnie będziemy podnosić. Zobaczcie, podnosimy sobie to oczko, nakładamy na drut i przerabiamy na prawo. Ok? Możemy to zrobić też dosyć, możemy to zrobić też szybciej, po prostu od razu wyciągnąć to oczko tym drutem prawym i przerobić to na prawo. To oczko z tego rzędu, które jest tutaj cały czas, też przerabiamy na prawo. Marker, oczko na prawo. Oj, coś mi tutaj... Oczko na prawo i teraz będziemy podnosić z lewej strony. Ok, z lewej strony wyciągamy oczko, zobaczcie, stąd. Tutaj mamy to nasze oczko. Ok, i przerabiamy to na prawo. I jedziemy do końca. Zobaczcie, ja zrobiłam parę rzędów do góry i tak to, tak to wygląda. Bardzo fajnie i bardzo fajnie to się prezentuje. Dajcie znać, co myślicie o takim dodawaniu oczek, jakie według Was jest najlepsze, jakiego używacie sposobu dodawania oczek na co dzień. Dajcie znać w komentarzach. Pozdrawiam. Hejka!